Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, dlaczego niektórzy ludzie dożywają sędziwego wieku, aktywni i szczęśliwi, podczas gdy inni nagle opuszczają ten świat, nie osiągając nawet sześćdziesiątki? Powodem tego, wierzcie mi z mojego doświadczenia, nie są choroby serca, nowotwory, ani nawet wypadki. Jest to coś znacznie cichszego i mniej rzucającego się w oczy, o czym niewiele osób wie, a jeszcze mniej przywiązuje do tego odpowiednią wagę. Nazywam się Li Weimin. Jestem chińskim uzdrowicielem z ponad czterdziestoletnim doświadczeniem w leczeniu przy użyciu starożytnych metod tradycyjnej medycyny chińskiej. W latach siedemdziesiątych po raz pierwszy odwiedziłem Związek Radziecki, aby wymienić się cenną wiedzą z lokalnymi uzdrowicielami ludowymi. Wtedy w spokojnej atmosferze radzieckich sanatoriów i cichych gabinetów zielarzy po raz pierwszy ujawniłem rosyjskim uzdrowicielom ten niesamowity sekret długiego i zdrowego życia. A co jeśli powiem Ci, że sekret długowieczności, dobrego zdrowia i pełnej energii starości nie tkwi w drogich lekach, skomplikowanych operacjach, a nawet rygorystycznych dietach? Jest on tak prosty i dostępny, że może z niego skorzystać absolutnie każdy. Jest to prosty masaż palców. Tak, tak, dokładnie palców. Każdy z palców jest połączony z określonymi organami i układami organizmu, a odpowiedni wpływ na nie może nie tylko złagodzić ból lub napięcie, ale dosłownie ożywić organizm, przywrócić młodość i energię, które wydawały się utracone dawno temu. Kiedy po raz pierwszy opowiedziałem o tym radzieckim uzdrowicielom, byli zaskoczeni prostotą i skutecznością tej metody. Dzisiaj postanowiłem zdradzić ten sekret również Państwu. Wystarczy dwie minuty rano i dwie minuty wieczorem, aby wymasować każdy palec. Pierwsze efekty zauważysz już po trzech dniach. Każdy palec dłoni jest prawdziwym panelem sterowania Twoim organizmem. A piąty palec, uwierz mi, zaskoczy Cię szczególnie mocno. Efekt jego masażu po prostu Cię zadziwi. Koniecznie obejrzyj ten film do końca. Przez lata pomogłem tysiącom ludzi w Chinach, Rosji i na całym świecie. Widziałem, jak życie moich pacjentów zmieniało się dosłownie na moich oczach. Choroby ustępowały, wracała energia, znikał niepokój i bezsenność. Wszystko to dzięki wiedzy zachowanej przez wieki przez starożytnych chińskich mistrzów medycyny. Zanim przejdziemy do głównej, szczegółowej analizy tego, jak dokładnie masować każdy palec i na co to wpływa, proszę Was o jedną ważną rzecz. Jeśli nie subskrybują Państwo jeszcze tego kanału, proszę to zrobić teraz i kliknąć dzwonek, aby jako pierwsi dowiedzieć się o prostych i skutecznych technikach zdrowotnych, którymi będę się z Państwem dzielić co tydzień. Jeśli uważają Państwo, że ten temat jest dla Państwa bliski i ważny, proszę wpisać cyfrę jeden w komentarzach.
Jeśli uważają Państwo, że coś możemy poprawić, proszę wpisać cyfrę dwa. Państwa komentarze pomagają nam stać się lepszymi i dostarczać Państwu jeszcze bardziej przydatnych informacji. Teraz nadszedł czas, aby ujawnić, w jaki sposób ta starożytna radziecko-chińska tajemnica masażu palców może zastąpić całą domową apteczkę i zapewnić Ci zdrowie na zawsze. Tak więc, drodzy przyjaciele, na czym polega sekret tego niesamowitego masażu i dlaczego działa tak skutecznie? Pozwólcie, że szczegółowo wyjaśnię istotę tej starożytnej techniki, która łączy w sobie mądrość chińskich uzdrowicieli i doświadczenie radzieckich narzekaczy. Od czasów starożytnych medycyna chińska uczy nas, że ludzkie ciało jest jednym połączonym systemem, w którym każdy organ, każdy mięsień, a nawet każdy najmniejszy punkt na ciele są ze sobą nierozerwalnie związane. Zgodnie z mądrością tradycyjnej medycyny chińskiej, nasze dłonie są swego rodzaju mapą całego ciała, a palce na tej mapie są prawdziwymi kluczem do zdrowia narządów wewnętrznych. Każdy palec dłoni jest połączony z określonymi organami i ważnymi układami naszego ciała poprzez kanały energetyczne, które nazywamy meridianami. To właśnie przez te kanały krąży energia życiowa chi. Jeśli gdzieś dochodzi do zastoju energii, równowaga zostaje zaburzona, co prowadzi do choroby. Na szczęście za pomocą prostego masażu palców można odblokować te kanały energetyczne, uruchomić przepływ chi i szybko przywrócić zdrowie. Wyobraź sobie, że twoje palce są miniaturowymi dźwigniami, których naciśnięcie aktywuje procesy regeneracji i leczenia w organizmie. Masując określony palec, dosłownie wysyłasz sygnały do określonych narządów, stymulując ich pracę i poprawiając ogólną kondycję organizmu. Dlatego poświęcając zaledwie dwie minuty rano i wieczorem na masaż każdego palca, możesz osiągnąć niesamowite rezultaty w ciągu zaledwie trzech dni. Dlaczego tak szybko? Ponieważ uruchamiasz głębokie mechanizmy samoleczenia, które są nieodłączną częścią natury każdego człowieka. Nie jest to magia ani cud, ale prosta fizjologia. Podczas masażu palców zwiększa się krążenie krwi w organizmie, aktywują się zakończenia nerwowe i rozpoczyna się proces oczyszczania tkanek z toksyn i odpadów. Wraz z krwią i energią krążącą w organizmie do narządów docierają tlen i składniki odżywcze, a organizm dosłownie ożywa. Co ciekawe, radzieccy uzdrowiciele, którym podzieliłem się tą techniką w latach osiemdziesiątych, potwierdzili jej skuteczność setkami przykładów i obserwacji. Zauważyli, że pacjenci, którzy regularnie wykonywali masaż palców, znacznie rzadziej odwiedzali lekarzy i szybciej wracali do zdrowia.
Należy jednak pamiętać, że sekret sukcesu tkwi w regularności i konsekwencji. Tylko regularne wykonywanie masażu, codziennie rano i wieczorem przez dwie minuty na każdym palcu, pozwoli osiągnąć głębokie i trwałe rezultaty. Już trzeciego dnia zaczniesz zauważać pierwsze przyjemne zmiany. Poprawi się twój nastrój, zniknie drażliwość i zmęczenie. Poczujesz przypływ energii, a wiele nieprzyjemnych objawów, które dokuczały ci od dawna, zacznie ustępować. W kolejnych częściach naszego filmu omówię szczegółowo każdy palec z osobna. Dowiesz się, za co dokładnie odpowiada kciuk, w jaki sposób palec wskazujący jest powiązany z trawieniem, dlaczego masaż środkowego palca pomaga normalizować tętno i sen, jaki wpływ ma palec serdeczny na hormony i metabolizm i dlaczego mały palec jest w stanie uwolnić się od niepokoju i hałasu w głowie? Uwierz mi, po zapoznaniu się z tymi informacjami spojrzysz na swoje dłonie w zupełnie nowy sposób i zrozumiesz, że sekret zdrowia i długowieczności zawsze był dosłownie pod twoimi palcami. Oglądaj uważnie, ponieważ teraz przejdziemy do części praktycznej i nauczę cię, jak prawidłowo masować każdy palec, aby już po kilku dniach poczuć pełną moc tej wyjątkowej i sprawdzonej techniki. Zacznijmy więc naszą podróż do zdrowia od kciuka. Nie masz pojęcia, ile ważnych funkcji w twoim organizmie jest z nim związanych. Kciuk jest prawdziwym strażnikiem twojej odporności, oddechu i płuc. Jeśli często łapiesz przeziębienia, cierpisz na zapalenie oskrzeli, kaszel lub po prostu chcesz wzmocnić swój układ odpornościowy, masaż kciuka stanie się twoim niezawodnym sprzymierzeńcem. Dlaczego kciuk jest tak ważny? Według medycyny chińskiej jest on bezpośrednio połączony z meridianem płuc, przez który przepływa energia niezbędna do silnej odporności i swobodnego oddychania. Regularny masaż kciuka uruchamia procesy, które oczyszczają drogi oddechowe, wzmacniają odporność organizmu i pomagają szybciej radzić sobie z przeziębieniami i stanami zapalnymi dróg oddechowych. Kiedy byłem w Związku Radzieckim, to właśnie masaż kciuka szczególnie interesował radzieckich uzdrowicieli. W końcu jest to prosty, dostępny i niezwykle skuteczny sposób na poprawę zdrowia, który z łatwością opanuje absolutnie każdy. Jak prawidłowo masować kciuk? Oto prosta i zrozumiała instrukcja dostępna dla każdego. Usiądź wygodnie i zrelaksuj się. Weź kciuk lewej dłoni w prawą dłoń. Delikatnie, ale mocno naciśnij podstawę palca i stopniowo przesuwaj się w górę aż do czubka. Wyobraź sobie, że wyciskasz zastój energii w górę i uwalniasz ją na zewnątrz. Następnie delikatnie i ostrożnie masuj boki palca okrężnymi ruchami. Zakończ masaż ruchami głaszczącymi od podstawy do czubka palca. Powtórz tę czynność trzy do czterech razy na każdą rękę rano i wieczorem przez dwie minuty.
Już po kilku dniach zauważysz, że oddychanie staje się łatwiejsze, kaszel ustępuje, a energia i wigor dosłownie wypełniają twoje ciało. Masaż ten jest szczególnie przydatny w zimnych porach roku, kiedy organizm potrzebuje wzmocnienia odporności. Przejdźmy teraz do kolejnego ważnego palca, który ma wpływ na trawienie, czyli palca wskazującego. Palec wskazujący jest bezpośrednio odpowiedzialny za zdrowie układu pokarmowego i przewodu pokarmowego. Jest to swego rodzaju wskaźnik równowagi wewnętrznej organizmu. Jeśli po jedzeniu odczuwasz ciężkość, wzdęcia, niestrawność, zaparcia i inne dolegliwości żołądkowo-jelitowe, masaż palca wskazującego stanie się nieodzownym narzędziem do szybkiego powrotu do zdrowia. Dlaczego palec wskazujący jest tak skuteczny? Faktem jest, że to właśnie przez niego przebiegają meridiany związane z jelita grubego i żołądkiem. Regularny nacisk na palec wskazujący normalizuje funkcjonowanie tych narządów, poprawia metabolizm i eliminuje wiele nieprzyjemnych objawów. Jak prawidłowo masować palec wskazujący? Postępuj zgodnie z tym prostym schematem. Chwyć palec wskazujący jednej dłoni drugą ręką tak, aby było to dla ciebie wygodne. Rozpocznij masaż od delikatnego, ale wyczuwalnego ucisku, przesuwając się od podstawy palca w kierunku jego czubka. Powtórz te ruchy co najmniej dziesięć razy. Następnie przejdź do okrężnych ruchów masażu wokół stawu w środkowej części palca. Jest to szczególnie przydatne, jeśli często odczuwasz wzdęcia i ciężkość po jedzeniu. Zakończ masaż delikatnymi ruchami palca od podstawy do czubka, jakbyś łagodził zmęczenie i napięcie. Wykonuj to ćwiczenie codziennie rano i wieczorem przez dwie minuty, a już po kilku dniach poczujesz, jak twoje trawienie się normalizuje. Ciężkość po jedzeniu znika, a organizm zaczyna pracować jak w zegarku. Kiedy po raz pierwszy podzieliłem się tą techniką z radzieckimi uzdrowicielami, byli zdumieni, jak tak prosta praktyka może zastąpić wiele leków na problemy trawienne. Teraz ty również możesz skorzystać z tej sprawdzonej metody i przekonać się o jej skuteczności. W następnej sekcji czekają na ciebie nie mniej ważne odkrycia. Powiem ci, jak prosty masaż środkowego palca może pomóc ci pokonać bezsenność, poprawić pracę serca i zmniejszyć niepokój. Nie przełączaj się. Przed nami więcej wyjątkowych wskazówek, które zmienią twoje zdrowie i życie na lepsze. Teraz nadszedł czas, aby dowiedzieć się, dlaczego środkowy palec ma wyjątkową zdolność ochrony serca, poprawy snu i łagodzenia niepokoju. W tradycyjnej medycynie chińskiej palec środkowy uważany jest za najważniejszy punkt energetyczny odpowiedzialny za funkcjonowanie układu sercowo-naczyniowego i nerwów. Nie bez powodu nazywany jest palcem serca. Jeśli dokucza ci szybki puls, bezsenność, nocne przebudzenia lub po prostu wewnętrzny niepokój, codzienny masaż palca środkowego może radykalnie poprawić sytuację. Dlaczego to działa?
Palec środkowy jest bezpośrednio połączony z meridianem osierdziowym, błoną chroniącą serce przed wszelkimi negatywnymi wpływami. Stymulując ten meridian, normalizujesz rytm serca, uspokajasz nerwy i dosłownie restartujesz układ nerwowy, przywracając spokój ducha i spokojny sen. Po raz pierwszy zauważyłem niesamowitą moc masażu środkowego palca wiele lat temu, kiedy moi pacjenci zaczęli zgłaszać lepszy sen i mniejszy niepokój po kilku minutach wykonywania tej techniki dziennie. Oto prosta i skuteczna technika, dostępna dla każdego. Zrelaksuj się i usiądź wygodnie. Chwyć środkowy palec jednej dłoni tak, aby można go było wygodnie masować. Rozpocznij masaż delikatnym, ale zdecydowanym uciskiem od podstawy palca, przesuwając się powoli w górę w kierunku czubka. Powtórz ten ruch około dziesięciu razy. Zwróć szczególną uwagę na środkowy staw środkowego palca. Masuj go delikatnie okrężnymi ruchami. Wzmacnia to działanie uspokajające na serce i nerwy. Zakończ masaż przyjemnymi, relaksującymi pociągnięciami palców od góry do dołu. Wykonuj ten masaż codziennie rano i wieczorem przez dwie minuty. Wkrótce poczujesz, jak twoje serce zaczyna pracować spokojniej. Będziesz lepiej spać, a wewnętrzny niepokój zniknie. Teraz przechodzimy do następnego palca, który często jest niesłusznie pomijany. Palca serdecznego. Mało kto wie, ale to właśnie palec serdeczny ma bezpośredni wpływ na funkcjonowanie układu hormonalnego i krążenie krwi. Kanały energetyczne palca serdecznego krążą energią odpowiedzialną za witalność, równowagę hormonalną i tempo metabolizmu. Jeśli czujesz się zmęczony, brakuje ci energii, masz zaburzenia metaboliczne lub zaburzenia równowagi hormonalnej, masaż palca serdecznego jest prostym i skutecznym sposobem na przywrócenie energii i zdrowia twojemu organizmowi. Jak prawidłowo masować palec serdeczny? Schemat jest bardzo prosty i skuteczny. Weź palec serdeczny jednej dłoni w drugą i zacznij masować od podstawy, przesuwając się w górę do czubka palca, delikatnie, ale wystarczająco głęboko. Kręgłymi ruchami masuj każdy staw palca, zwracając uwagę na środkową część. To właśnie tutaj skupiają się ważne punkty energetyczne, które regulują gospodarkę hormonalną i metabolizm. Na koniec masuj palec delikatnymi ruchami od góry do dołu, jakbyś rozluźniał napięcie i zmęczenie. Wykonuj ten masaż codziennie rano i wieczorem przez dwie minuty, a zauważysz, jak twoje ciało zaczyna ożywać. Poprawi się metabolizm i powróci siła. Poziom hormonów stopniowo wróci do normy. Kiedy po raz pierwszy podzieliłem się tą techniką z radzieckimi uzdrowicielami, byli zdumieni jej prostotą i skutecznością. Teraz masz okazję przekonać się o tym sam. Nadszedł czas, aby zdradzić ci sekret najmniejszego, ale niezwykle ważnego palca, czyli małego palca. Mały palec jest prawdziwym panelem sterowania twojego układu nerwowego. Odpowiada za eliminację niepokoju, paniki, uczuć, strachu i hałasu w głowie.
Przez mały palec przechodzą kanały energetyczne połączone z mózgiem i nerwami. Odpowiedni masaż tego palca może uwolnić cię od chronicznego stresu i drażliwości. Dlaczego mały palec jest tak ważny dla spokoju ducha i wewnętrznej równowagi? To proste. Wpływając na mały palec, stabilizujesz pracę układu nerwowego i mózgu, uwalniasz nagromadzone napięcie i dosłownie restartujesz swój stan emocjonalny. Jak prawidłowo masować mały palec, aby przywrócić spokój ducha i jasność umysłu? Postępuj zgodnie z tymi prostymi i jasnymi instrukcjami. Weź mały palec jednej dłoni w dłoń drugiej ręki i zacznij delikatny masaż od podstawy palca, przesuwając się w górę do jego czubka. Zwróć szczególną uwagę na czubek palca. To właśnie tutaj znajduje się potężny punkt, który łagodzi napięcie nerwowe i uczucie strachu. Masuj go okrężnymi ruchami przez kilka sekund. Kontynuuj masaż, delikatnie naciskając boczne powierzchnie palca. Zakończ sesję przyjemnymi, kojącymi ruchami od góry do dołu. Wykonuj masaż małego palca codziennie rano i wieczorem przez zaledwie dwie minuty, a będziesz zaskoczony, jak szybko znikną niepokój, panika i drażliwość. W ciągu zaledwie kilku dni twój umysł stanie się jaśniejszy, myśli spokojniejsze, a ty zaczniesz się lepiej koncentrować i cieszyć życiem. Drodzy przyjaciele, macie teraz wszystko, czego potrzebujecie, aby dosłownie zmienić swoje zdrowie, poświęcając zaledwie kilka minut dziennie na masaż palców. Aby jednak wasz sukces był maksymalny, w następnym punkcie podam wam ważne zalecenia i wskazówki dotyczące stosowania tej techniki. Powiem wam szczegółowo, kiedy najlepiej wykonywać masaż, jakie doznania mogą się pojawić i co należy wiedzieć, aby osiągnąć najlepsze rezultaty. Zostańcie z nami. Przed nami jeszcze wiele ważnych i przydatnych informacji. Teraz, drodzy przyjaciele, macie w rękach prawdziwy skarb. Starożytną, prostą i niezwykle skuteczną technikę przywracania zdrowia za pomocą masażu palców. Aby jednak ta metoda przyniosła naprawdę maksymalne korzyści, należy wziąć pod uwagę kilka ważnych zaleceń. Przede wszystkim pamiętajcie o jednej głównej zasadzie. Kluczem do sukcesu tej techniki jest konsekwencja. Idealny czas na masaż to poranek i wieczór. Rano masaż pomoże obudzić organizm, naładować go energią na cały dzień i uruchomić pracę wszystkich narządów wewnętrznych. Wieczorem uspokoi układ nerwowy, złagodzi napięcie nagromadzone w ciągu dnia i pozwoli zasnąć głęboko i spokojnie. Sam masaż nie powinien zająć dużo czasu. Wystarczy dwie minuty na każdy palec rano i tyle samo wieczorem. W ten sposób cały kompleks zajmie około dziesięć minut rano i dziesięć minut wieczorem. Ale to właśnie te niewielkie inwestycje czasu zwrócą się w postaci dobrego zdrowia, dobrego samopoczucia i wysokiego poziomu energii życiowej. Jakie odczucia mogą pojawić się w pierwszych dniach praktyki?
To ważne pytanie, które zadaje mi wielu pacjentów i na które chcę udzielić jasnej odpowiedzi. W pierwszych dniach możesz odczuwać lekkie mrowienie, przyjemne ciepło lub niewielkie drętwienie palców i dłoni. Jest to całkowicie normalne, a nawet dobre, ponieważ oznacza, że energia w twoim ciele zaczyna aktywnie krążyć i przywracać równowagę. Niektórzy ludzie zauważają niezwykłą lekkość, poprawę nastroju, przypływ energii, a nawet ustąpienie niektórych przewlekłych bólów i dolegliwości w ciągu pierwszych kilku dni. Dzieje się tak, ponieważ masaż palców rozpoczyna głęboki proces oczyszczania organizmu z zastojów energii, toksyn i złych substancji nagromadzonych przez lata życia. Nie zdziw się, jeśli w pierwszych dniach wystąpią niewielkie nasilenie objawów chorób, które dokuczają ci od dawna. Jest to zjawisko przejściowe spowodowane aktywnym usuwaniem przez organizm przyczyn choroby. Wkrótce poczujesz znaczną poprawę swojego stanu. Po prostu kontynuuj masaż, a za kilka dni twoje ciało podziękuje ci wigorem i energią. Podsumowując, chcę podkreślić najważniejsze. Regularne wykonywanie masażu palców to nie tylko zdrowy nawyk. To prawdziwa alternatywa dla apteczki pierwszej pomocy, tabletek i środków chemicznych, po które zwykle sięgamy z różnych powodów. Przez wiele lat mojej praktyki leczniczej przekonałem się, że ludzkie ciało ma niesamowite możliwości samoleczenia. A masaż palców jest jednym z najprostszych i najskuteczniejszych sposobów aktywacji tych zasobów. Pamiętaj czasy, kiedy ludzie rzadko chorowali, żyli długo i pełnią życia, nie biorąc tabletek przy najmniejszym dolegliwości. To właśnie te proste techniki sprawdzone przez wieki były podstawą ich zdrowia. Dzisiaj masz okazję dołączyć do tysięcy osób, które już zmieniły swoje życie na lepsze dzięki masażowi palców. Zapraszam więc do udziału w małym, ale ważnym eksperymencie. Spróbuj wykonywać ten masaż codziennie przez tydzień i przekonaj się sam, jakie zmiany zajdą w twoim ciele i samopoczuciu. A potem koniecznie napisz o tym w komentarzach. Podziel się swoimi odczuciami, wynikami i wrażeniami. Bardzo ważne jest dla nas, abyśmy wiedzieli, jak się czułeś i co zmieniło się w ciągu ostatniego tygodnia. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz, kliknij przycisk subskrypcji i dzwonek już teraz, aby otrzymywać jeszcze więcej prostych i skutecznych wskazówek, które poprawią Twoje zdrowie i jakość życia. Dziękuję za dzisiejszą obecność. Pamiętaj, że zdrowie zaczyna się w Twoich dłoniach i tylko Ty możesz zrobić pierwszy krok w kierunku zdrowego, spełnionego i szczęśliwego życia. To była Li Wei Min, Twoja chińska uzdrowicielka i przyjaciółka. Do zobaczenia w nowych filmikach. Tak.